Teraz chciałabym podpytać troszeczkę o e, nasze tutaj pary, o pary Tańca z Gwiazdami, która twoim zdaniem wypadła najlepiej?
Yy, wypa- kurczę, wiesz co, ja nie znam wszystkich po nazwiskach. Ostatnia para. Bardzo mi się podobała i trudne wyzwanie bardzo, bo ten klocek parę razy tam łapałam głęboki wdech, bo przecież jakby któreś z nich spadło, to by sobie krzywdę poważną zrobiło, ale energetycznie świetny występ. Mm, Tomek Oświeciński, no ja uwielbiam Tomka, on jest taki cudowny, wiesz, on taki, on ma właśnie taką twarz mordercy, wiesz, jak on tak kroczył do tej swojej partnerki, to ja mówię, nie, no było cudownie. Wszystkie pary mi się tak naprawdę podobały, bo tańczyli ci ludzie, no ja kocham taniec.
Chciałabym cię zapytać, jak w ogóle podobał ci się taniec Julii Wieniawy?
Świetnie, naprawdę wybitnie tańczy. Widać w niej, widać było, że jest napięta. Ona ma też tą presję, bo jak ja z nią rozmawiałam jeszcze na forum wokół kina, zanim w ogóle jeszcze to był grudzień, to ona mi wtedy powiedziała, ona była przekonana, że ja tańczę. I ona mi powiedziała, to ty nie tańczysz? Ja mówię, nie, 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 szkoda. Ja mówię, no pewnie, że szkoda, rywalizacja zawsze byłaby ciekawa. E, natomiast Julka tańczy naprawdę świetnie. Widać, że jest trochę zestresowana, no ale dzisiaj widziałam po wszystkich. Ania Karwan, jak się przygotowywała do tańca, to widziałam, jak jej bije serce. Natomiast wracając do Julki, tańczy świetnie. Myślę, że ma duże szanse na wygranie tego programu. Poza tym też widać, sport jej służy, bo chudnie, wreszcie zaczyna mieć talię, także super. No to jest, wiesz, zawsze dobrze, nie? Ja w ogóle uważam, że sport wyczynowy to jest najkrótsza droga do kalectwa. A druga sprawa jest taka, że on, wiesz, zawsze rzeźbi sylwetkę, także dla kobiet no to never better, bo wiesz, ciało się zbija, celulit spada, mięśnie się wypracowują, ja coś o tym wiem.